Więc cześć, siemanko. Yy, witam was w kolejnym odcinku. Mamy ósmego października. Przyjechaliśmy sobie, o jak tu widać na załączonym obrazku, trochę pomieszać błota. Czyli, o kurde, potocznie zwąc, yy, będziemy orać yy, most na auto. Chociaż to tak orką ciężko nazwać. To bardziej taka próba orania, ale no. Yy, część działki miałem zrobione mandamem. Yy, działka jest tutaj za kurnikami. Po pszenicy. Yy, strasznie mocno zachwaszczone było pole w żniwa i było spryskane Roundupem. No jak widać to jest popalone, tylko że słoma była cięta, a było trochę legatów i było cofane. I tak na razówę nie szło tego zaorać. Stąd z kamery tego nie widać, ale tak do tej gruszki, nawet troszeczkę od gruszki w tą stronę, było zrobione mandamem i jest bardzo fajnie zaorane ta ziemia. Yy, od poniedziałku do wczoraj, dziś jest piątek, wczoraj czwartek, to przez te cztery dni obeschła. Z tym, że yy, jak zacząłem tutaj dalej robić tym mandamem, znaczy no, robiłem po kolei, ale dojechałem tutaj do pewnego momentu, się wpierniczyłem od lasu i no i co, i zostawiłem, już dalej nie, nie uprawiałem. I to był trochę też błąd, yy, bo warto chyba byłoby wtedy spróbować może od drugiej strony tutaj, ale by takie fatalne warunki teraz nie są za dobre, ale było jeszcze gorzej. No i zostawiłem to, yy, tą uprawę. Tutaj wczoraj rano yy, trochę robiłem takim kurczę drapakiem i zatorem, ale to, to taka robota była nadaremna trochę, bo, bo spora ilość tej słomy, która pozostała, yy, powodowała to, że ten kultywator się ciągle zapychał, chociaż to jest bardzo tam bardzo rzadkie zęby. No ale trochę się to podrapało. Myślę, że zdecydowanie lepszy byłby efekt po mandamie. Przez ten dzień to by to super przeschło. W ogóle zupełnie inna orka. Eee, nie chcę, żeby ten odcinek był zbyt długi, to potem na poprzeczniaku jeszcze się ee, włączę i powiem kilka słów.
John Deere po podniesieniu mocy. Tutaj nawet w takiej cięższej orce bez problemu te osiem na godzinę, znaczy dziewięć na godzinę, dziewięć dziesięć na godzinę sobie yy, śmiga. No i jak widzicie, traktor zakurzony, bo tu gdzie orałem po, po mandamie, yy, w tych miejscach gdzie nie, sta-, nie stoi woda, to naprawdę się kurzyło. A tutaj od płota i od lasu, gdzie jest woda, no to każdy wie co, co się działo. Eee, na dodatek jeszcze wczoraj eee, ulgnąłem eee, w tym samym miejscu co mandamem, tak się złożyło. Eee, na, na innej działce. Tak samo e, zacząłem orać w sobotę. Wpierniczyłem się dwa razy. E, tam znajomi mi przy, przyjeżdżali mi aż na dwa, na dwie maszyny wyciągać, ciągnikiem i ładowarką. I dałem sobie spokój. Wczoraj pojechałem tam to doorać. Zostało jakieś czterdzieści arów, też mi się nie chciało lecieć mandamem na taki kawałek tego przesuszać, bo to dosyć od, oddalona od nas działka. No i co? I no i pojechałem, chciałem tam te e, doły po, po wyciąganiu trochę przeorać. No i się wpierniczyłem trzeci raz w tym samym miejscu. Ale znajomy przyjechał, mnie też tarpnął, wyjecha i wyciągnęliśmy. Ale udało się doorać. Eee, tak trochę to na chama eee, robię, można powiedzieć, to wszystko, bo tutaj trochę przymokro jest na orkę nawet na tym polu. Ale kwestia tego typu jest, że mamy piątek, e, sobota i niedziela jest pogoda, a od poniedziałku do soboty nadają już deszcze przez cały tydzień. Więc sami widzicie, co tu się dzieje i możecie się domyślić, co będzie, jak jeszcze dopada. Tutaj pole trochę sklina. Jestem chwilę po przerwie. No i zobaczcie, co jest. Jakie tu są warunki. Tu jest akurat yy, stara bruzda, w której stoi woda, no i takie warunki. Tam trochę nie dołożyło nawet. No jest, krótko mówiąc, masakra.
No i takie pole. Wcześniej było mokro tam od lasu, dopóki nie było fermy. No a teraz ta woda gdzieś tam, kurde, e, stoi. W tym roku był plan, żeby to wyorać e, w poprzek, bo wydaje mi się, że w tą stronę działka jest e, nieco, nieco dłuższa. Ale jak zacząłem już orać na razówkę, e, a tutaj było sporo kolejn po nawozach i bruzdy, no to stwierdziłem, że ta orka w poprzek to nie będzie dobry pomysł, bo to kurczę będę cały czas tu skakał po tych kolejnach i bruzdach. A jak już kawałek wyorałem e, bez, e, znaczy w tamtą stronę, no to już potem nie chciałem zmieniać. Poza tym mandamem i tak nie zrobiłem całego, tylko część pola. No więc jest jak jest. Tu by pasowało ten klin doorać, bo potem od bruzdy to będzie ciężko to tak ładnie odorać. Ach, tutaj mokro znowu. To co wczoraj było zaorane, bo orałem tam też w nocy jeszcze, no to dzisiaj rano trochę słońca i wiaterku już to przesycha. Ale myślę, że tu co woda stoi, to i tak nie będę tego siał, tylko to poomijam. Bo to bez sensu się tutaj w to pchać. Tylko siewnik się cały zalepi. Czasami ten pług mi nie składa się przy obracaniu. Jak go dam sobie tutaj, mam ustawiony joystick na stały wydatek w jedną stronę na dziesięć sekund. To akurat pług się fajnie obraca i nieraz mi go nie składa.
Mam chęć w przyszłym sezonie tą działkę yy, zrobić głęboszem jakimś. Cofnę sobie ze dwa razy, to to trochę się podprostuję. Kurde, pojechałem trochę bruzdą i... i teraz mi nie dorzuci ten pług. No ale to już nic nie poradzę. Tu na tej działce też jest sporo takiej kurde bielicy, to jest. Szczególnie o właśnie tam, gdzie się, e, gdzie się wsadziłem z mandamem i teraz z pługiem. No to jest taka bielica, taka kurde plama. Wyjadę z bruzdy, żeby... No i tu jest właśnie kurde bruzda, a te bruzdy to też nie wiem, czy nie było rok po rok tak samo zaorane. I bruzdy dwa razy nie były w podobnym miejscu jakoś. Teraz to trochę przeprostować może się uda. W sumie można już to było wcześniej przeprostować, ale jak już się orało, to się orało. O! Trochę zygzak, ale to nic. Dobra, włączę się potem na poprzeczniaku, pokażę wam, jaka jest różnica między tym, co było robione mandamem i przeschło, a to, co jest tak na razówę orane.
Jestem po przerwie. Robię sobie już tutaj ten poprzeczniak od płota. I zobaczcie, tutaj to jest dotąd było robione mandamem akurat. Tutaj, tam dalej, tutaj co mokro, to dalej są takie skiby stojące. Ale tutaj cały, cała część pola jest taka kurde przerąbana. A tutaj za brzuskę, yy, za brzuskę, za gruszkę kawałek było zrobione. I przynajmniej tam dalej ta ziemia się w miarę rozsypała, także tu jeszcze to wszystko pójdzie do uprawy. I mam taką, powiedzmy, skrytą nadzieję, że jutro to się uda zasiać. Ale zobaczymy. Ta orka to taka bardziej katorga niż orka, no ale powiem tak, innego wyjścia tutaj nie ma. Bo nawet teraz sprawdzałem tutaj prognozę, to calutki tydzień deszczu, a jak tutaj napada, to będzie kaplica. Zastanawiam się, czy tego nie poagregatować mandamem w tą stronę, bo tu jest też tego typu zawsze problem, że tu jest mokro i tam od lasu jest mokro i na poprzeczniakach zawsze są kolejne, a tutaj od tej miedzy i od tamtej, to znaczy od drogi i tam od miedzy jest w miarę przystępnie jeszcze podług tego całego pola. I zastanawiam się, czy nie zrobić sobie yy, poprzeczniaków właśnie tu i posiać odwrotnie, tylko nie wiem, spróbuję mandamem przejechać poprzek gdzieś tam w pośrodku pola, czy to w ogóle będzie dało się nim ujechać. A już jakby tak uprawił, to albo uprawić trochę po skosie, a potem siać tak, no zobaczymy. Tutaj akurat ścieżka by była jeszcze kawałek dalej. Nie, mniej więcej tak jak tutaj jadę, albo tak jak teraz bruzda ta wychodzi po tym przejeździe. Więc tutaj jeden przejazd byłby w miarę niezły. A tak na poprzeczniaku jak się jeździ kilka razy i zawraca, to to zawsze, jak się do, dojeżdża do poprzeczniaka, to to zawsze są kurde kolejne. A tak jak było tak przejechane, to tylko jeden ślad, nawet jak jakaś kolejna trochę, to mniejszy problem. Zobaczcie, jakie tutaj Tutaj z opowieści zawsze jak tato opowiada, to jak kiedyś orali to pole jeszcze sześćdziesiątką, to tutaj już było trochę lepiej, tam w ogóle e, tak na wysokości tej gruszki, tylko tutaj w to, z tej strony o, o, w GoPro pada bateria, a ja co, powoli kończę, jeszcze ten poprzeczniak tutaj od lasu i działka będzie zaorana, więc co, widzimy się y, na odcinku z siewu. Trzymajcie się, no i cześć.